Cześć, ja jestem Zbudowany, a dzisiaj mam dla Was recenzję zestawu Lego Technic 42060 Ekipa do robót drogowych. Zapraszam do oglądania. Zestaw ten został wprowadzony na rynek w 2017 roku, a jego cena katalogowa wynosiła 89 zł i 99 groszy. To tyle z takich podstawowych informacji, więc przejdźmy do recenzji. Zacznijmy od omówienia furgonetki. Furgonetka jest w kolorystyce pomarańczowo-szarej. Na jej pace znajdują się łopata i miotła. Pakę można również przechylać. Ma też całkiem niezły układ kierowniczy. Do tyłu również możemy zamontować przyczepkę. Tak prezentuje się pojazd od przodu, tak od boku i tak od tyłu. Pora by omówić mini koparkę. Koparka posiada ruchome gąsienice, obrotowe nadwozie oraz wiele ruchomych elementów. Teraz pora na mały test, choć trzeba wskazać, że kamyków nie ma w zestawie. Jak widać na poniższym materiale, koparka w miarę radzi sobie z nabieraniem klocków. Skoro to już wszystko, co miałem Wam do powiedzenia w kwestii tego zestawu, pora przejść do podsumowania. Podsumowując, bardzo podobają mi się zestawy Technica z ogromem funkcji. Ten należy do takich. Nieco mniej podoba mi się funkcjonalność koparki, która nie najlepiej radzi sobie z nabieraniem klocków i przerzuceniem ich na przykład na pakę. Dlatego moją oceną będzie 7,5 na 10. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!